Zapraszam Państwa na relację Szuter Master Mazowsze 2024. Wymagająca trasa z licznymi pułapkami, krew, pot, błoto i łzy, a na starcie czołówka polskiego gravel racingu gwarantująca, że podczas tegorocznej edycji może paść rekord średniej prędkości, a wśród nich ja, człowiek, który znalazł się tutaj zupełnie przez przypadek. Ta relacja to kilkanaście minut esencji z 80-kilometrowej krótkiej trasy Szuter Master. Zapraszam Was do kibicowania mi w dzisiejszym odcinku. 3, 2, 1. Za nami 2 km startu honorowego, ale teraz zaczyna się prawdziwe ściganie. Uwaga! Wyścig dopiero się rozpoczął, ale ja już wiem, że lekko nie będzie. Na trasie jest kilka pułapek. Moja strategia? Trzymać się blisko czołówki. Nie wiem, czy wiecie, ale Szuter Master to moje pierwsze gravelowe zawody w życiu. I nagle ja staję się liderem grupy pościgowej. Ja już wiem, że będzie ciężko. Ale niech ktoś mi wyjaśni, co to jest za trasa.
Prawa, lewa, prawa, lewa, lewa. Gonię, gonię! Było tak blisko.
5 minut, tidin, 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 problem engine kaput.
Lider odjeżdża. Zapraszam, zapraszam na zmiankę. Ja na kółeczko chętnie usiądę. Grupa idzie jak pocisk. Bez problemu dogoniliśmy uciekiniera.
Jedziemy szybko, ale równo. Tak jak sprinterzy lubią najbardziej. Ja tam oglądam ten wyścig. Podwójny wachlarz. Nikt nas dzisiaj już nie dogoni. Piąta strefa. Wjeżdżamy w kolejną trudną sekcję, a jestem na samym końcu ucieczki. Będzie ciężko. Upadłem. I teraz słuchajcie, nie widać tego w filmie, ale tylne koło wpadło mi w tą kolejnę. Straciłem całą inercję i grupa odjechała mi na kilkadziesiąt metrów, szybko zbierając się ze sobą na koło, a ja zostałem samemu. Masakra. Znowu gonimy ile sił w nogach. Pojawiła się krew, to przez te krzaki, ale to nieważne. Teraz najważniejsze, dogonić ucieczkę.
Powalczyliśmy trochę, ale w dwójkę nie ma szans dogonić pięciu koni na czele tego wyścigu. Spływamy do drugiej grupy i tam będziemy walczyć o jak najlepsze miejsce na finiszu. Jestem wycieńczony, łapią mnie skurcze, ale to ostatnie kilometry tego wyścigu trzeba dać z siebie wszystko.
Uwaga, auto!
Tak, za atakiem, ale ja wiem, że dla mnie najlepiej będzie, jak przyjdzie cała grupa. Staram się więc nie angażować, trzymać koło i czekać na dogodny moment do mojego ataku.
O Jezus Maria, 195 tętno. Jak mi nie dacie łapki w górę, to będziecie mieli pecha i będziecie łapać kapcie. Czy Szuter Master 2024 Mazowsze to dla mnie udany wyścig? No wydaje mi się, że tak. Dzięki, że byliście ze mną podczas tej relacji. Dzięki Wam za wszystkie łapki do góry. Przyznam się, że napracowałem się trochę, żeby powstał ten film. Jeszcze raz. Dzięki, że byliście ze mną. Do zobaczenia w kolejnej relacji. Cześć!